Dzień dobry, moim gościem jest pani Magdalena Flaga-Łuczkiewicz, lekarz specjalista psychiatra, pełnomocnik zdrowia lekarzy Izby Lekarskiej w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Porozmawiamy na temat samobójstw wśród lekarzy w Polsce. E, chciałabym w tym kontekście odnieść się do e, wyników badań Medscape, z których wynika, że co roku w U S A samobójstwa dokonu-, dokonuje aż e, od trzystu pięćdziesięciu do czterystu lekarzy. E, aż czterdzieści, czterdzieści procent z tych, którzy rozważali odejście z tego świata, nie mówiło o tym nikomu. E, jak to wygląda w Polsce?
No, możemy się tylko domyślać, ponieważ nie mamy badań, my nie prowadzimy rejestrów mhm. samobójczych śmierci lekarzy, ale to, to jakby a propos tych amerykańskich badań, to, to właśnie Amerykanie tak fajnie mówią, że to jest tak, że co roku zabija się jeden rocznik, który wypuszczamy studentów z jednej uczelni, bo to jest mniej więcej tak.
Zgadza się.
Więc to tak pokazuje skalę, tak, że kształcimy i jedny, jeden, jakby jeden od razu idzie. I co, co, co ciekawe, właśnie dużo bardzo młodych ludzi. To, co wiadomo, to to, że lekarze generalnie mają wyższy odsetek, wyższe ryzyko popełnienia samobójstwa niż populacja ogólna, co jest szczególnie wyraźne wśród kobiet, młode kobiety, lekarki.
A jeszcze zapytam, e, skąd wynika ten wskaźnik, tak wysoki wskaźnik wśród lekarzy?
No. No, to jest dużo różnych składników, myślę, które, dużo różnych powodów, bo z jednej strony, z jednej strony można myśleć, jakie osoby wybierają zawody związane z pomaganiem.
No właśnie, jakie?
To jest, no właśnie jakie? No też nie mamy badań, które jednoznacznie to zmieniają, ale no jednak jest taka koncepcja um, wounded healer, zranionego uzdrowiciela, czyli um, która mówi o tym, że osoby, które wybierają zawody, w których pomagają innych, często same doświadczyły w, w, w dzieciństwie już sytuacji, kiedy one na przykład się musiały innymi zajmować albo same były zaniedbane. I to są a propos psychologów i lekarzy, więc można powiedzieć, że są osoby jakoś bardziej wrażliwe, jakoś tam z jakąś traumą w przeszłości.
Mhm.
E, wybierają te studia. Wybierają też osoby takie, które są um, takie bardzo skrupulatne, dokładne, znaczy wybierają, ale też takie się dostają i kończą te studia, tak? Czyli takie, w psychiatrii my to mówimy, że to są takie obsesyjne bardziej osoby, takie, które się martwią, sprawdzą i taki, tak, im więcej się ma te, tych cech takich, tym teoretycznie można być lepszym lekarzem, bo się pięć razy sprawdzi jeszcze te wyniki i tak dalej, ale w którymś momencie to się odwraca przeciw temu doktorowi, nawet jeśli ta skrupulatność służy pacjentom. E, więc całe cechy tych osób, które wybierają. E, następnie całe, wszystko, co jest związane z, z, z pracą, z odpowiedzialnością, z tym środowiskiem, co już się na studiach właściwie zaczyna i wiemy o tym, że w trakcie studiów medycznych ten stan zdrowia psychicznego się pogarsza, bo akurat na to nawet polskie badania są. E, I
A dlaczego ten stan zdrowia się tak pogarsza?
No właśnie. Co jest takiego trudnego w byciu lekarzem?
A z Pani doświadczenia, co takiego jest trudnego?
Mm. Trudno jest mi to jakoś określić w jednym zdaniu, bo, bo z jednej strony jest to odpowiedzialność, z drugiej strony jest to bycie świadkiem cierpienia, e, śmierci, też mierzenie się z taką bezsilnością, no bo nie po to się zostaje lekarzem, żeby czuć się bezsilnym, a jednak jest tak, że w medycynie bardzo często no coś możemy zrobić, ale często po prostu to, co możemy zrobić, to się dowiedzieć, co temu człowiekowi jest i że nic już nie możemy zrobić.
Mhm.
Tak się zdarza. W niektórych specjalnościach to jest częstsze, w innych mniej. No ale to no nie po to jesteśmy lekarzami, żeby czuć się bezsilni, więc to jest bardzo trudne. Plus całe to obciążenie takie biurokratyczne, narastające, wymagania, niedomogi systemu, nazwijmy to ogólnie. Więc z jednej strony te predyspozycje, które mamy wchodząc już w to, potem to, co się dzieje przez te lata i jeszcze kolejnym czynnikiem jest taka atmosfera w, w środowisku lekarskim, która nie sprzyja dbaniu o siebie w kontekście zdrowia psychicznego.
Mhm.
Trochę jest to w tym etosu siłaczki, która się poświęca dla innych, albo to jedni tak mają bardziej, inni mogą mieć bardziej w stronę ja tu jestem taki super, świetny, jak Bóg tutaj dzierżę czyjeś życie w swoich rękach, więc nie, nie przejmuję się swoim, jestem niezniszczalny. Co też nie jest prawdą. I to sprawia, że lekarzom jest bardzo trudno zwrócić, w ogóle zauważyć u siebie problemy i też zwrócić się o pomoc.
Mhm. Wspomniała Pani o kobietach. Dlaczego jest tak wysoki wskaźnik samobójstw wśród kobiet, lekarek?
Mhm. Um, znaczy, ja myślę, że on jest wysoki w stosunku do populacji ogólnej, bo wśród ludzi, którzy nie są lekarzami, ryzyko śmierci samobójczej dla facetów jest dużo wyższe niż dla kobiet. Tak jakby to wiadomo.
Ale w tej grupie zawodowej jest inaczej.
A w grupie zawodowej lekarzy jest jakoś to się jednak bardziej w stronę zrównywania idzie i no, dwa i pół raza częściej kobiety lekarki popełniają samobójstwo niż kobiety w populacji ogólnej.
Mhm.
I to też znowu to wynika z kilku rzeczy, bo zwykle wśród nielekarzy śmierć samobójczą, częściej te zamachy samobójcze udane, tak, czyli takie, które się kończą śmiercią, zachodzą wśród mężczyzn. Kobiety podejmują próby, ale one są mniej drastyczne, mniej skuteczne.
Mhm.
Natomiast wśród kobiet właśnie tak nie jest. Kobiety lekarki, jeśli chcą popełnić samobójstwo, to robią to równie drastycznymi sposobami jak, jak mężczyźni. I no i jakby tutaj po prostu to, to wynika z takiego zrównania się bardziej z tym. Przy tym też kobiety młode mają też tutaj jest dodatkowe obciążenie, jeśli mają rodzinę i tutaj dzieci chcą mieć, to to jest, żyją w takim bezustannym konflikcie. Albo będę więcej pracować, wtedy zaniedbam trochę dzieci, albo będę bardziej dzieci, wtedy zaniedbam karierę, więc jakby to, to obciążenie jest jeszcze większe.
Mhm. A jakie metody samobójstw najczęściej wybierają kobiety?
Lekarze?
Tak.
Um, To tak odwołując się do badań, no, są badania amerykańskie, tylko że no, w Ameryce jest bardzo wiele samobójstw poprzez użycie broni. Bo jest do, w tych krajach, w których jest dostęp do broni, no to e, samobójstwa popełniają e, ludzie często z użyciem broni. I co ciekawe, właśnie kobiety wtedy też. W populacji ogólnej kobiety rzadziej, a wśród lekarek jednak częściej. Natomiast no, generalnie kobiety po prostu wybierają takie same metody jak mężczyźni wśród lekarzy. A w ogóle też należy <laughs> pamiętać o tym, że lekarz jak chce się zabić, to wie, jak to zrobić skutecznie, bo ma wiedzę, ma dostęp do środków, jeśli chce ich użyć. No więc generalnie no to jest naprawdę to, to plus całe to obciążenie, które sprawia, że nie zwróci się po pomoc wcześniej, no to mamy potem efekt, nie?
Mhm. Powiedziała Pani, że e, kobiety wybierają najczęściej takie same metody e, jak mężczyźni, ale wśród kobiet lekarek to jakie to są głównie metody? Tak jakby...
Hmm. No tu znowu mogę się odnieść tylko do badań takich niepolskich, no bo my, my nie, nie mamy takich badań o samobójstwach lekarzy w Polsce.
Mhm.
Nie, nie prowadzimy żadnego takiego rejestru. Chociaż pewnie byłoby dobrze y, jakoś to monitorować.
Mhm.
Natomiast z, z tych badań, które, które pamiętam, no to na przykład przez powieszenie, nie? Mężczyźni się częściej wieszają, kobiety e, zwykle lekowo, no wśród lekarzy, no to tak, leki, no to wiadomo, no bo wiadomo, jak ich użyć, ale właśnie lekarki się też często y, przez powieszenie dokonują zamachu na swoje życie, więc, więc takie bardziej drastyczne metody, nie?
No właśnie. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Używają, których, które zwykle się przypisuje w populacji ogólnej mężczyznom.
Mhm. A, a jak Pani sądzi, czy w ogóle bezpiecznie jest rozmawiać a, z taką osobą o myślach samobójczych?
W sensie rozmawiać z kimś o jego myślach samobójczych, no myślę, że niebezpiecznie jest nie rozmawiać, bo jeśli ktoś ma myśli samobójcze, to ma je niezależnie od tego, czy my z nim porozmawiamy, czy nie.
Tak, tak, tak. Mhm.
I nierozmawianie nie pomoże. Nie ma takiej możliwości, żeby ktoś nagle, nie mający myśli samobójczych, nagle powziął taki plan po tym, jak z nim porozmawiamy o tym. No to jest taki mit trochę, my się boimy rozmawiać, bo bo a nuż natchnę tą osobę i ona się targnie na swoje życie. No tak się nie dzieje. I to, to co pani przytoczyła w badaniach, że czterdzieści procent z tych lekarzy nie mówiło nikomu, no to jest właśnie pytanie, dlaczego oni nie mówili, bo jednak większość samobójców jakoś w którymś momencie jednak z kimś próbuje rozmawiać, jakoś. I to jak porozmawiamy, no to jest szansa, że, że, że tą osobę złapiemy, że pokażemy, że jest jakaś jeszcze inna opcja. Przed, przed zamachem samobójczym człowiekowi robi się takie zawężenie poznawcze i wtedy się widzi tuż przed tym aktem samobójczym jest
Mhm.
Takie, takie zniekształcenie postrzegania rzeczywistości, że osoba, która chce dokonać zamachu na swoje życie, ona w tym momencie widzi, że to jest jedyne rozwiązanie, nie widzi innych rozwiązań. To jest, to jest takie zjawisko psychologiczne, taki syndrom pre, presuicydalny się to nazywa. I no i właśnie, jak taką osobę złapiemy za rękę i powiemy, ale to jeszcze może chodźmy tu do, do zaprowadźmy do specjalisty, cokolwiek, to być może się otworzy gdzieś ta klapka i wejdzie jakaś myśl, że może jednak są jakieś inne opcje. Więc rozmawiajmy, rozmawiajmy, jeszcze raz rozmawiajmy. Jak się martwimy, to właśnie wprost trzeba pytać.
Wprost. Mhm.
Wprost, tak.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Moim gościem była Magdalena Flaga-Łuczkiewicz.
Dziękuję bardzo.